Witajcie! Jesteśmy po szóstym odcinku drugiego sezonu The Last of Us. Jak co tydzień przychodzę do Was z moimi przemyśleniami, które będą spoilerowe i będę odnosił się do gry, ale tylko w kontekście tego, co zostało pokazane w samym serialu. I powiem Wam szczerze, oglądając ten odcinek cały czas miałem jedną myśl w głowie, że skoro twórcy postanowili ordynarnie wypierdolić na śmietnik to, co powodowało, że narracja w grze The Last of Us 2 była czymś absolutnie wyjątkowym i wybitnym, to czy nie lepiej było zamiast adaptować The Last of Us 2, to opowiedzieć w formie serialu, co działo się przez te 5 lat pomiędzy pierwszą a drugą grą? Raz, że to by była gratka dla fanów, a dwa, nie było materiału źródłowego, do którego teraz porównujemy tę adaptację. I nie zrozumcie mnie źle. Ja uważam, że zmiany w adaptacjach są jak najbardziej potrzebne, bo widz, który zna materiał źródłowy, też powinien się czymś zaskakiwać. Ale dwa warunki. Pierwszy, te zmiany muszą być lepsze niż w oryginale, albo w najgorszym wypadku tak samo dobre. Bo jak bierzesz dobry pomysł i zamieniasz go na coś gorszego, to przecież to się mija z celem, no nie? A po drugie, musi zostać zachowana esencja tego, czym jest materiał źródłowy. Oglądając pierwszy sezon The Last of Us, który jest absolutnie genialny w mojej opinii, czułem, że to jest The Last of Us. W odpowiednich momentach czułem te same emocje. Poświęcenie Tess, śmierć córki Joela, Joel już w szale, mordujący świetliki, idący po Ellie. Scena, jak Ellie ucieka z Jackson i Joel ją znajduje i ten dialog między nimi, że nie wiesz, czym jest strata. Ja czułem te same emocje, które czułem, jak pierwszy raz grałem w tę grę. I tak się robi dobre adaptacje. A serial, drugi sezon, to nie jest The Last of Us 2. To jest jakaś wykastrowana reimaginacja The Last of Us 2 zrobiona przez amatorów. Powiem szczerze. Jeżeli chodzi o narrację, podkreślam, bo warstwa wizualna, zdjęcia, scenografię, charakteryzacja i tak dalej, to jest wszystko super. Ale scenariusz leży po prostu. W mojej opinii oczywiście. Co jest o tyle zaskakujące, że przecież sam Neil Druckmann pracuje przy tym serialu, bo jeszcze rozumiem, jakby to byli inni twórcy, nie zrozumieli, co było dobre w tej grze na przykład, nie? To wygląda na to, że albo Neil Druckmann nie zrozumiał, dlaczego te The Last of Us 2 się tak bardzo podobało ludziom, którym się podobało, albo po prostu nie mieli odwagi. No nie? Bo wiecie, ja czasami pytam się ludzi, dlaczego uważacie, że... Bo czasami ludzie używają takiego argumentu, że gdyby zrobili jak w grze, to ludzie by nie oglądali serialu. Ale na jakiej podstawie to stwierdzasz? Bo ja uważam wręcz przeciwnie, że to by był dużo ciekawszy serial, jakby zrobili to właśnie tak, jak jest to w grze. No nie? A no ale się już teraz nie dowiemy. Mi się wydaje po prostu, że twórcom zabrakło odwagi. Nie chcieli powtórki z tych kontrowersji z gry. Szkoda, powiem szczerze. No mam żal, bardzo duży o to. No a co do samego odcinka, bo ja zacząłem od takiej dosyć negatywnej strony nie bez powodu. Bo scena na ganku.
Jak Ellie mówi do Joela, że nie wiem, czy ci jestem w stanie ci wybaczyć, ale chcę spróbować. A Joel, że gdyby miał drugą szansę, zrobiłby dokładnie tak samo. To jest dla mnie najważniejsza scena w całym The Last of Us 2. Scena, która totalnie rozdziera serca i duszę. Naprawdę. I w serialu oni tak po prostu to stłamsili. Raz, że w drugim odcinku już zdradzili, że Ellie i Joel są pogodzeni, a w grze my przez cały czas, do tego momentu, aż się pojawia ta scena, a ona się pojawia dopiero na samym końcu gry. Nie powiem oczywiście w jakiej sytuacji, ale powiem tylko, że w bardzo intensywnej sytuacji się odpala ta retrospekcja. My do tego momentu jesteśmy przekonani, że ostatnia interakcja Ellie i Joela to była kłótnia na tej imprezie. Że nie zdążyli sobie pogadać, wyjaśnić sobie tej sytuacji. No nie? Że Joel odszedł z poczuciem winy, z poczuciem tego, że się nie dogadali na samym końcu. I to było te ukucie z tyłu głowy gdzieś tam, nie? Że kurde, Ellie nie dość, że straciła Joela, to jeszcze ostatni raz, ostatnia ich rozmowa to była kłótnia. I dopiero na końcu gry młot wali nas w łeb, że jednak się pogodzili, jednak ich ostatnia rozmowa była spokojna, wyważona, pełna nadziei. I to dodatkowo jeszcze, kurde, masakrowało to, co się stało w tej grze całej, no nie? Że wszystko to, co się wydarzyło w tej grze do tej pory, staje się jeszcze smutniejsze po prostu. I dlatego ja tak kocham tę scenę, jest tak emocjonalna. A w serialu, raz, że mówię, zdradzili w drugim odcinku, że Ellie się pogodziła. I scena tak beznamiętnie wrzucona. Zagrana bardzo dobrze i napisana, tu przyznam. Podoba mi się motyw, że Ellie nie pojechała do Salt Lake City, bo to nie miało sensu w grze akurat, no nie? Że ona sobie do tego, bo w grze to było tak, że ona pojechała do Salt Lake City i poszła do tego szpitala i tam szukała rzeczy i się właśnie tam dowiedziała, co się tam stało właśnie, nie? I potem Joela z tym skonfrontowała. A tutaj zrobili, że po prostu Joel jej powiedział. Też mi się bardzo podobała scena, że on tam przysięgam, a propos Eugene'a, a potem złamał swoją przysięgę. I Ellie zobaczyła ten wzrok. I przypomniało jej się, jak on przysięgał, kiedy spytała go, czy to, co się stało w szpitalu, czy to jest prawda, to, co on mówi. To było zajebiste, to mi się bardzo podobało. Jakby sama reżyseria tej sceny, jak ona została napisana i tak dalej. Tylko czemu ona nie jest właśnie, nie ma takiego zadania, jakie miała w grze. Tylko została tak beznamiętnie wrzucona po prostu. Oto jest mój żal. Nie, że sama scena była źle napisana czy coś, tylko umiejscowienie jej jest tragiczne po prostu. Szkoda po prostu. Strasznie szkoda. Bardzo ubodło mnie to, powiem szczerze. No nie? Już w tym drugim odcinku już mnie to ubodło, a teraz mi się przypomniało właśnie, no nie, że kurde, no. Najmocniejsza scena w całym The Last of Us 2. No niestety, nie została wykorzystana tak, jak mogłaby zostać wykorzystana, no nie? Tak jak była w grze właśnie. Ech, kolejna sprawa z tym odcinkiem.
Nie podoba mi się, że ten odcinek to jest taki speedrun relacji Ellie i Joela. Że nagle w jeden odcinek pakujemy jedne urodziny, drugie, trzecie, jeszcze tam parę momentów, no nie? No nie, nie, nie. To było takie dziwne. Ja bym wolał, żeby te retrospekcje to były jakoś tak przeplatane, nie? Że załóżmy początek odcinka, pierwsze 5-10 minut, mamy pierwsze urodziny, następny odcinek, pierwsze 5-10 minut, mamy drugie urodziny i tak sobie przypominamy kawałek po kawałku. Też te retrospekcje w grze, jak się pojawiały, to miały sens w pewnym sensie, nie? Że przykładowo Ellie wchodzi do teatru, znajduje tę gitarę, gra na niej, no i zasypia sobie. I bum, mamy retrospekcję w muzeum, no nie? A tutaj to takie wrzucone na pałę strasznie, bym powiedział. Jakoś tak nie wiem, nie jestem do tego przekonany, do takiego speedrunowania. Że mówię, wolałbym, żeby to było bardziej rozłożone po odcinkach, niż tak w jednym upakowane naraz. Naraz, tak jakby, nie wiem, Pedro Pascal miał tylko, nie wiem, 2 tygodnie na nakręcenie, dobra, chuj, musimy szybko nakręcić wszystkie sceny naraz, upchamy to w jeden odcinek, tak jakoś trochę, tak się to wydaje dla mnie, nie? No, ale abstrahując od tego mojego narzekania, no to już te same sceny, no nie, interakcja między Joelem i Ellie, w sensie między Pedro Pascalem i Bellą Ramsey, i chemia między sobą, super. Uwielbiam ich oglądać na ekranie i w tych dobrych momentach, i w tych złych momentach, powiedzmy. Bardzo mi się to podoba, wielki props. Też fajnie, że pokazali ten motyw, jak ona sobie poparzyła tą rękę. Znaczy nie pokazali tego momentu, ale że faktycznie zaadresowali tę sytuację, że ona faktycznie przyłożyła tę rękę, powiedziała, że tych rękawków nie chce długich nosić. Bardzo spoko. No ten tort on przyniósł, no nie, i ten napisał z błędem, że zamiast Eli to napisał Eli, no nie. Od razu mi się przypomniał film Book of Eli, no nie. Z Denzelem Washingtonem, o ile się nie mylę. No, z Postapo i z Garym Oldmanem. Bardzo dobry film, polecam wam. Księga Ocalenia po polsku tytuł tego filmu. No, potem ta druga retrospekcja, gdzie idą do muzeum. Tyranozaur zajebisty. Widać, że faktycznie jest tam tyranozaur, bo on jak staje na nim, to on się delikatnie ugina. Że to nie jest tam jakieś, że weszła na jakiś podest CGI czy coś, tylko widać, że to jest prawdziwy tyranozaur, fajnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Możliwe, że mnie oszukali po prostu. Ale wyglądało to legitnie. W muzeum scena z tym, z układem słonecznym, zajebista. Niestety scena z kapsułą fajna, ale w grze była lepiej wyreżyserowana moim zdaniem. Jakoś tak bardziej emocjonalna była, nie? Oczywiście można powiedzieć, że ja już znam te sceny, dlatego już nie wywołuje we mnie takich emocji. I tu mówię nie, bo jak oglądałem pierwszy sezon, to te momenty, które były w grze emocjonalne, w serialu też były dla mnie emocjonalne, a tutaj już nie było tego. Możliwe, że to jest kwestia trochę mojego uprzedzenia, że ja tak bardzo psioczę na te zmiany narracyjne, których nienawidzę po prostu. Nienawidzę, że tak zrobili. Że wzięli The Last of Us 2, tak genialną narracyjnie grę, z tak zwaną parabolą narracyjną.
Która totalnie zaskakiwała wszystkich graczy, którzy w to grali. Ale nie, musieli zrobić, no bo gracze jeszcze, znaczy te widzowie jeszcze się obrażą na serial. A w grze jakoś im nie przeszkadzało. W grze też było ryzyko, że ludzie porzucą grę, no nie? I porzucali. I bardzo dobrze. Takie rzeczy mają wywoływać takie emocje. Jak serial wywołuje emocje, że ktoś postanawia przestać go oglądać na przykład, to wiedz, że dobrze robisz. Ale nie na zasadzie, że zrobiłeś chujowy serial, nie? Tylko na zasadzie, że wiesz, że tak szpilę po prostu wbiłeś. No bo tak naprawdę rzadko to się dzieje w popkulturze, nie? Żeby aż tak, przynajmniej w tym wysokobudżetowym, żeby aż tak bardzo zaskakiwać tego widza. No. Uff, szczególnie w grach właśnie, no nie? Więc fajnie, że akurat w grze tak to zrobili. Nie wiem kompletnie, jakbym oceniał ten sezon, gdybym nie znał gry na przykład, nie? Ciekawy jestem w sumie. No. Retrospekcja na początku z ojcem Joela i młodym Joelem. Nie wiem po co. Chyba tylko, znaczy raz, że, znaczy prawdopodobnie dlatego, że Neil Druckmann koniecznie chciał zrobić klamrę kompozycyjną, zacząć od, że mam nadzieję, że ty się po sobie poradzisz lepiej i potem na końcu dla Ellie tak mówi, no nie? Ale dla mnie to jest niepotrzebne. Nie wiem, mam wrażenie, że to zostało dodane tylko po to, żeby pokazać, że Joel jest toksycznym rodzicem, no bo sam miał toksycznego ojca, no nie? Trochę takie wrażenie odczułem. No. No i co? I chyba tyle ogólnie, no bo co, w samym odcinku, mówię, mamy pierwszą retrospekcję z poparzeniem ręki, super, bardzo mi się to podobało. W ogóle też scena, taki montaż, close shoty, jak tego Joel robi ten mostek do gitary, piłuje progi. Bardzo fajnie to wyglądało, aczkolwiek tam jest motyw, że on nakręca strunę. I jak jest ujęcie, jak on dopiero nakręca tę strunę, to ona jest źle założona, a potem następne ujęcie już jest dobrze założona, nie? Więc to nie jest ta sama założona struna w jednym i w drugim ujęciu, powiedzmy, no nie? Taki szczególik, po prostu, wiecie, jestem gitarzystą, no nie, więc zwracam na coś takiego uwagę. Wiecie, ta ćma zajebista, w ogóle z chęcią bym sobie, jakbym była taka sprzedaży gitara i miałbym pieniądze, to z chęcią bym sobie kupił, bo naprawdę bardzo ładnie wygląda. Druga retrospekcja, że właśnie już mamy te muzeum. Szkoda, że tak krótko byli w tym muzeum, no bo tam w grze tam chodzili, tam dinozaury były i tak dalej, że więcej tego było. No ale okej, rozumiem, to jest serial. Wiadomo, że nie możemy teraz pół godziny łazić, chociaż spodziewałem się, że może cały ten odcinek to będzie ta wizyta w muzeum. Niestety nie było, ale ogólnie spoko. Mówię, scena w kapsule lepiej zrobiona w grze, ale tutaj też wykonana solidnie, chociaż już nie wywołująca aż tak bardzo tych emocji. Kolejna retrospekcja, no to Ellie robi tatuaż, uprawia seks z dziewczyną, zbuntowana nastolatka, ojciec się na nią wkurza, no ale też tak trochę tego, no nie, że tam zamiast zapukać, znaczy on tam puka i wchodzi od razu, no nie? No to od razu to już jest taka oznaka, że no to jest taki, wiadomo, taki właśnie taki trochę toksyczny ojciec, no nie, który nie daje przestrzeni dla swojej córki, no nie?
Bo to, że tam przyszedł wcześniej, bo zrobił niespodziankę, to spoko opcja, nie? Ale że tam wbił do tego pokoju, niepotrzebne po prostu. No ale wiadomo, jakby, no Joel po prostu był takim rodzicem, no nie? Co jest też zrozumiałe o tyle, że wiadomo, no przecież on stracił córkę, więc on teraz do tej Ellie podchodzi trochę inaczej niż do tej swojej oryginalnej córki. Znaczy, Jezus, strasznie to zabrzmiało, no nie, ale w sensie tej praktycznej córki, o, to chciałem powiedzieć, no bo Ellie to jest w sumie taka przybrana bardziej córka, no nie? No. No i oczywiście mamy ten motyw właśnie z Eugene'em. W ogóle, a propos, to co wspomniałem na samym początku. Wspomniałem o tym, że fajnie by było, jakby oni wzięli te 5 lat i pokazali w serialu po prostu. Chociażby dzięki takiej postaci Eugene'a, który jest zajebisty. Mi się strasznie ta postać podoba. Był przez chwilę tylko na ekranie. Został po prostu ugryziony przez zarażonego i tam mówi, że chciałby jeszcze swoją żonę zobaczyć i tak dalej, no nie? I tam ten. I super postać, mega mi się podoba. Bym chciał zobaczyć więcej Eugene'a po prostu. No nie? Zresztą w ogóle w tym sezonie jest coś takiego, że ja mam ochotę oglądać właśnie, nie wiem, Eugene'a, Tomiego, Joela i Ellie, ale z tych czasów właśnie jeszcze Jackson i tak dalej, no nie? Isaaca, jak dopiero co buduje WLF. Dlatego mówię, że fajnie by było chyba zobaczyć, co by przez te 5 lat się działo. Bo ta zemsta Ellie mnie totalnie nie interesuje, powiem szczerze. Przede wszystkim z tego powodu, że po prostu nie czuję tej zemsty. Nie czuć tego, po prostu. To jest... O, mówię, pojechały sobie na wycieczkę krajoznawczą. Ja chwaliłem ostatnio ostatnią scenę z poprzedniego odcinka, jak Ellie przesłuchuje Norę. I to oczywiście podtrzymuję, zajebista scena. Ale nie zmienia to faktu, że nie została w żaden sposób podbudowana. To jest takie po prostu napstryknięcie palców jak Daenerys w Grze o Tron, no nie? Lipa straszna po prostu. Pod tym względem. Nie wierzę po prostu w tę zemstę najzwyczajniej w świecie. Dlatego wolałbym oglądać inne rzeczy. Nie oglądać tej zemsty, bo ta zemsta jest najnudniejszą rzeczą w tym sezonie, niestety. A powinna być najfajniejszą. No. No i mówię, ten motyw właśnie, to już wspominałem, ale jeszcze raz wspomnę, bo bardzo mi się podobał, jak Joel obiecuje, że zaprowadzi Eugene'a pod bramę Jackson, ale ostatecznie łamie obietnicę, Ellie to widzi i konfrontuje się potem z Joelem. Super, no, to mi się bardzo podobało. To są właśnie lepsze zmiany. To jest właśnie ta lepsza zmiana, że po co ma Ellie popierdalać do Salt Lake City, no nie? Co jest bez sensu, idiotyczne, skoro możemy właśnie w taki sposób to zrobić, nie? Joel przysięga, łamie obietnicę na oczach Ellie, ona widzi jego spojrzenie i konfrontuje go potem na ganku. Super! Znaczy, mówię, ja wolałbym, żeby ta konfrontacja na ganku odbyła się w innym miejscu, żeby miała więcej mocy, no ale już jest jak jest, no nie? No, więc ja odcinek oceniam bardzo pozytywnie, <laughs> pomimo wielu gorzkich słów, które tutaj powiedziałem, bo mówię, bo same sceny, ich nagranie, jakby dialogi i wszystko mi się bardzo podobało. Tylko po prostu struktura tego wszystkiego mi się nie podoba, żebyście mnie też dobrze zrozumieli. No nie? Że odcinek super.
Obejrzę go sobie na pewno jeszcze raz, bo po prostu mówię, chemia między Pedro Pascalem a Bellą Ramsey jest tak super, że faktycznie po prostu brak tego Joela daje sobie teraz znać. Bo w grze to, że Joel umarł i dzięki temu, że te retrospekcje co chwilę wracały, a nie, że nagle walą w jednym odcinku naraz wszystkie retrospekcje, to cały czas gdzieś tam z tyłu głowy, gdzieś tam ten Joel z Ellie wracali nam co chwilę, no nie, i szliśmy po tą zemstę Joel Ellie, szliśmy po zemstę Joel Ellie. A tutaj idziemy cały czas po zemstę, która zemstą nie jest, jest mega rozwodniona, a nagle walą w jednym odcinku wszystko naraz. No kto to wymyślił po prostu, nie? Ech, no. No dobra, to dajcie znać, co wy myślicie o szóstym odcinku drugiego sezonu The Last of Us. Trzymajcie się, dbajcie o siebie i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Hejka!